Teoria strun od dekad była piękna, ale kompletnie nieweryfikowalna. Aż do teraz. W roku 2024 naukowcy z projektu DESI, czyli Dark Energy Spectroscopic Instrument, zbadali ponad 6 milionów galaktyk. Wyniki? Ich rozmieszczenie i ruchy pasują do niezwykle precyzyjnego modelu, stworzonego właśnie na podstawie teorii strun. To pierwszy raz, kiedy dane obserwacyjne w takiej skali zgadzają się z tym, co przewidywał model strunowy dla ciemnej energii. A mówimy o sile, która odpowiada za przyspieszające rozszerzanie się wszechświata. Według tego modelu to nie jakaś tajemnicza energia napędza ekspansję, tylko efekt oscylacji mikroskopijnych strun, budulca materii i przestrzeni. Co to oznacza? Że być może cała nasza rzeczywistość, łącznie z tobą i mną, powstaje z wibracji niewyobrażalnie małych strun energii, poruszających się w więcej niż trzech wymiarach. I jeśli to prawda, to być może właśnie po raz pierwszy zobaczyliśmy fizyczny ślad czegoś, co do tej pory było tylko matematyczną fantazją. A wtedy pytanie nie brzmi już, czy teoria strun ma sens, tylko co jeszcze może nam pokazać, czego dziś nie potrafimy sobie nawet wyobrazić.